Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na kolejnej już promocji, premierze kolejnego albumu, już dziewiątego, tym razem poświęconego Kaszubom. Kilka słów, dlaczego Kaszuby. Kaszuby dlatego, że ja tam zaczynałem swoją pracę zawodową w dziewięćdziesiątym roku, dokładnie dwadzieścia trzy lata temu. Jeździłem na Kaszuby wszystkie właściwie miejsca, pracując w naszych tygodnikach.
Słuchaj, kaszubski rozumiałem i trochę rozumiem, dlatego że spędzałem y, dzieciństwo w Borysowskiej Hucie, wszystkie wakacje od początku do końca, y, gdzie rodzice mieli domek, gdzie jak wyjeżdżali do Gdańska, mieli zostawiali gospodarzy państwa Lewnów. Tam pracowałem, pierwszy raz ciągnik prowadziłem, nauczyłem się jeździć na motorze, zbierałem truskawki, już te zagłębie truskawkowe. Także nawet w pewnym momencie, że gospodarze mówili przy mnie po kaszubsku, wiedzieli, że ja rozumiem, ja się odzywałem do nich po polsku.
O Kaszubach myślałem, o albumie o Kaszubach myślałem już trzy lata temu. I niestety to był bardzo trudny temat. Dużo pracy, dużo opisywania zdjęć. Także udało się. Bardzo się cieszę, że udało się zrobić ten album. I oczywiście, jak w każdym albumie, nie mogło zabraknąć prezydenta Lecha Wałęsy.
Szanowni Państwo, rzeczywiście od, od wielu lat spotykamy się tutaj na promocji tych ksiąg, tych dzieł pana Kosycarza. Ja natomiast na te dzieła patrzę trochę, trochę inaczej, patrzę na te dzieła. Żyjemy w szalonych czasach. Czasach, gdzie zdarzają się różne rzeczy, dobre i złe. Dzisiaj nie mamy czasu się tym wszystkim zajmować. Ale kiedy jutro nie będzie tematów, bo tylko będziemy liczyć pieniądze i, i, i patrzeć, czy pracę mamy, wtedy będziemy się zajmować właśnie tymi czasami, kto jak tam się zachowywał, kto jak pracował i właśnie będzie potrzeba różnego typu dowodów. I teraz y, tworząc takie książki, tworzy pan dowody dla jutrzejszych prokuratorów. I to się, to się naprawdę może przydać dla, i dla prac doktor, doktoranckich i innych, dlatego że nie będzie, jak mówiłem, nie będzie tematów ciekawych, więc historia będzie tego typu będzie bardzo ciekawa. Ja przyjdę do was kiedyś, wyremontuję wam to. A więc mam nadzieję, że powstaną następne dzieła. Mam nadzieję, że dacie się udokumentować, aby jutro was przerabiali. Wszystkiego dobrego.
Panie prezydencie, bardzo dziękuję i mam nadzieję, że będzie kolejny album, na przykład, nie wiem, pomysły jakieś w głowie są i, i również znajdzie się pan w tym albumie. Bardzo dziękuję.
A czy się z tego da żyć?
Yy, przy dużej pracy tak, przy dużej pracy.
Chciałbym poprosić teraz osobę, którą Państwo znacie, czyli prezydent, marszałka Mar- Mieczysława Struka, ale tym razem w podwójnej roli. Ja uchyliłem już trochę wczoraj w Dzienniku Bałtyckim rąbka tajemnicy. Pan marszałek jest współautorem opisów i wie z autopsji, jak trudno jest opisywać zdjęcia.
Gratuluję panu, panu Maciejowi. Zachęcam do tego, żebyśmy mieli w swoich, w swoich e, biblioteczkach e, ten, ten piękny, piękny album, który nie jest dedykowany tylko i wyłącznie Kaszubom, ale przecież wielu gdańszczan, wielu mieszkańców e, Trójmiasta przebywa nad jeziorami kaszubskimi w różnych częściach, e, częściach Kaszub. Panie Macieju, jeszcze raz panu gratuluję.
Słuchajcie Państwo, myśmy byli pierwszymi dziennikarzami, ja fotoreporterem, on, Mirek, był dziennikarzem, którzy wjechaliśmy do garnizonu Borne Sulinowo. Oszukaliśmy wartownika, wjechaliśmy polonezem dziennikarskim do, do, do garnizonu radzieckiego, wtedy jeszcze wojska radzieckie stacjonowały w Polsce, no i niestety tam zostaliśmy przechwyceni przez inne służby i dosyć szybko musieliśmy opuścić ten garnizon. Także to była nasza taka przygoda, pamiętam, Mirku, bardzo mile to wspominam. Mirku, miło Cię widzieć, to jest pamiątka, jesteśmy dwoma pokoleniami, ty, ty i ja. Także szczególnie Tobie miło będzie ten, tą, tą książkę, ten album wręczyć. Mirosław Piepka. Pan Krzysztof Gordon w latach osiemdziesiątych był reżyserem spektaklu Przygody Remusa. Panie Krzysztofie, bardzo dziękuję. Dziękuję.
Panie Maćku, dziękując Panu wspominam ojca, z którym łączyły mnie żywe i serdeczne więzi. Dzielnie Pan i owocnie kontynuuje dzieło ojca. Szczęśliwej, szerokiej drogi.
Bardzo dziękuję, panie Tadeuszu, bardzo dziękuję. Dziękuję wam, bardzo dziękuję. Jak wiecie, jestem z wami, a wy jesteście ze mną. Dziękuję wam bardzo. Jesteście lokalnymi patriotami, także album wam się naprawdę należy. Dziękuję bardzo. Dzięki. Dzięki. Generał Dariusz Wroński, Darku. Ale tym razem nietypowy, nie, nietypowy album, ten z zeszłego roku, dlatego że to jest album z lotu ptaka i część zdjęć, które są w tym albumie, była wykonywana ze śmigłowców. Nie wiem, w którym, jaki typ śmigłowców lata w latach sześćdziesiątych, może już mi dwa, Darek będzie najlepiej wiedział. A ja miałem, może nie tyle ja, ale moja żona miała przygodę z czterdziestym dziewiątym Pułkiem Śmigłowców Bojowych z Pruszcza, kiedy jeszcze były inne czasy i pozwolono jej pilotować, pilotować śmigłowiec Mi dwa w twoim pułku, być może poza twoimi plecami.
Także, także Darku, to jest taki trochę inny prezent dla Ciebie, spojrzenie ze śmigłowca na Gdańsk i Trójmiasto i Pomorze. Też zachęcam Państwa do lektury wstępów. Mietku, Mieczysław Abramowicz, autor wszystkich wstępów w albumie. Dziękuję Ci bardzo i oficjalnie przekazuję Ci ten album. Proszę Państwa, tu jest obok, chodźcie, ten człowiek obok.
Musiałem sprawdzić, jak, musiałem sprawdzić, jak zwykle małymi literami napisali.
<laughs> Te albumy nie powstałyby bez kilku osób. Tutaj przechodzi, mówiłem o Mietku Abramowiczu. Jest wśród nas moja żona Hania Kosycarz. Jest dla mnie bardzo tolerancyjna i dzięki, można powiedzieć, dzięki temu, że rano wstaje i da do pracy, rano wstaje, wozi dzieci, ja mogę wstać i pracować nad tą książką, nad kolejnym albumem. Paweł Marcinko i Daniel Swoboda, osoby, które też są w stopce redakcyjnej, też są wpisane w historię tych albumów. I wiele, wiele osób, Lechu Skarbek, korektor, który ko- sprawdza pod kątem języka polskiego wszystkie strony w albumach. Jest Krzysiu Mystkowski, który robi zdjęcia teraz, który dokumentuje, jest fotoreporterem agencji K F P. Także wiele osób w tym roku jeszcze przybyły osoby, współpracownicy, tak jak pan marszałek, pani Kazimiera Rawicka z biblioteki w, w, w Kartuzach. Miłosz Rączkowski jest to genialny grafik, który nie tylko potrafi składać zdjęcia i robi z tego jakiś, ale potrafi czytać, czytać zdjęcia i ustawiać je w pewne bloki. Także Państwo tego nie widzicie. Państwu się wydaje, że te zdjęcia się fajnie ogląda, ale to też jest zasługa Miłosza, z którym robimy już dziewiąty album, a po drodze jeszcze były inne książki, były tramwaje, były monografia Straży Pożarnej. Także dużo rzeczy z Miłoszem robimy właściwie już od trzynastu lat. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. Troszkę się przedłużyło. Wracam do stolika i zapraszam na promocję i premierę. Bardzo dziękuję, że Państwo przyszli i wysłuchali mnie i moich gości.
To ja dziękuję.